W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Matko Polskiej Ziemi, nadziejo nasza, Bolesna Królowo Polski, w naszej dzisiejszej modlitwie stajemy przed Tobą. Chcemy trwać przy Twoim Synu w godzinach Jego agonii, spojrzeć na Jego sponiewierane oblicze. Chcemy wziąć swój krzyż naszej codziennej pracy, naszych znojów, naszych problemów i pójść drogą Chrystusa na Kalwarię. Nas, których dręczą rany ciała i bóle fizyczne, wspieraj, Maryjo. Nas, których tak często spotyka niepokój, rozterka i załamanie, podtrzymaj na duchu, Maryjo. Nam, którzy jesteśmy upokorzeni, pozbawieni nieraz praw i godności ludzkiej, użycz męstwa i wytrwałości. Nam, którzy dokładamy wszelkich starań, aby odnowić oblicze ziemi, naszej polskiej ziemi, w duchu Ewangelii, okaż swą matczyną opiekę, Maryjo. Nam, którzy w trudzie i znoju walczymy o prawdę, sprawiedliwość, miłość, pokój i wolność w ojczyźnie naszej, podaj pomocną dłoń. Bolesna Królowo Polski, miej nas w swojej opiece. Amen.